Okej, siemanko, ja jestem KireQ, a to kolejny odcineczek na moim kanale. A dzisiaj sobie znów zagramy w Battlelands Royale. Nie graliśmy w to miesiąc, ale bardzo dobrze się przyjął poprzedni odcinek. sześć lajków, za to wam bardzo dziękuję. Jak mi się w montażu uda wkleić, to wkleję tutaj obok mojej postaci screenshota tych sześciu lajków. Okej, bardzo wam dziękuję za czterdzieści pięć subskrypcji. Myślę, że to jest strasznie dużo. W porównaniu do mojego wcześniejszego kanału, gdzie miałem tylko trzynaście, nie? A prowadziłem go prawie rok. Ten prowadzę pięć miesięcy, już czterdzieści pięć. Strasznie wam za to dziękuję. I napiszcie w komentarzu, czy mam nagrywać z kamerką, czy bez. Już ten, no, drugi filmik w tym dniu, ponieważ no, jestem we Włoszech i za bardzo średnio mi się nagrywa. A jak mam chwilę wolnego, jestem sam w hotelu, znaczy w pokoju hotelowym, to mam chwilę czasu, żeby coś nagrać, nie? I po prostu, no, na pewno wiem, że no tego, w weekend nie pojawi się odcinek, ani jeden, niestety. Dlatego chcę to jakoś wynagrodzić, wynagrodzić dzisiaj dwoma odcinkami, więc myślę, że spoko. W ogóle co to jest za broń? Dubeltówka? Nie. Nie wiem. O, już mam całą H P, całe H P i, os i osłonę. Już mam jeden winek, więc myślę, że spoko, bo ja rzadko gram w Battlelandsa i mam trzydzieści gierek na nim rozegranym tylko. O. Wiedziałem, że nie będzie łatwo, ale... Wiedziałem, że lekko trochę będzie łatwo, ale że aż tak to nie wiedziałem. O, kolejny frag chyba. Chyba jest to bity. Było bity. Drugi frag. Ta broń według mnie jest taka średnia, wiecie. Nie ma wcale jakiegoś mega damage'a. Ja ją aktualnie zmieniam na Skara. Tylko też jest problem, bo za bardzo nie mam H P. Okej, więc no będzie ciężko. Huu.
O. Okej, jeszcze nie jesteśmy w, w strefie, to jest najgorsze, nie? Muszę unikać też tego snajpera. dziesięć typów. Fajnie. To, mo- to może być gra odcinka. O nie. Wiecie, naprawdę ciężko się. Mają snajpery. No nie, trafił we mnie. Szóste miejsce. Ale typ widać, że jest bardzo dobry. Nie jest wcale nawet z Europy albo nawet Azji. Dobra. Myślę, że spoko meczyk. Przechodzimy do kolejnego. A, myślałam, że okej. Tak słabe moje wyniki. Bo trzydzieści pięć fragów na trzydzieści dziewięć meczy i jeden winek na tyle, więc myślę, że dosyć słabo. Właśnie gramy czterdziesty mecz. Zabrałem to. Skaritto. Tam jest, okej. No to ja myślałem, że to jest, ale okej. Też nie jest najgorsza broń ta. Uuu. Ta broń wcale nie jest najgorsza. Ta brońka jest bardzo dobra. Myślę, że jest zbyt O P. A szkoda, że snajpy taki mały damage mają w tej grze. Naprawdę, pięćdziesiąt w łeb to jest trochę za mało. A dwadzieścia w ciało, czasem nawet oprócz łba, nie? To jest według mnie troszkę za mało. Ale to jest tylko moja opinia. Jak? Nie rozumiem tego. dwudzieste trzecie miejsce. O, miał mało H P, tak. No dobra, to zagramy jeszcze ostatni meczyk. Okej, już gramy. Wybiorę miejscówkę. A dzisiaj teraz może w ostatnim gierce polecimy na gospodarstwo. Okej. Uuu, złota brońka, moja pierwsza w tym odcinku. No i ostatnia. O, najlepsza jaka mogła być. Złoty shotgun. Ammo też się przyda.
Zabity! Pog! Pogchamp! Hu. Już myślałem, że mi się nie uda. Ja. Mamy mniej więcej pięćdziesiąt H P na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt do pięćdziesiąt, czyli łącznie sto, ale mamy sto pięćdziesiąt H P. Łącznie. Jesteśmy dosyć dobrze uzbrojeni, ale przydałaby się jeszcze amunicja. Wydaje mi się, że Kościolek otwiera megaboxy. O nie, nagrał filmik jakiś i go teraz ogląda. Okej, to może być jednak ta, to może być jednak gierka no tego odcinka, okej. Bronki nie biorę, bo według mnie shotgun lepszy. Kto to wygra, snajpa czy shotgun na blisko? No według mnie shotgun. No tekstura się zbagowała lekko. Że tekstura tej postaci była cały czas na mapie. Jeszcze tylko dziesięć typów. osiem. osiem. Okej. To może być easy frag. A jednak nie, ale będzie H P. Bardziej zapełnione, więc tak jest dobrze. No nie! Ile on miał H P? Z ciekawości. Ja pierdzielę. Znowu szóste miejsce. Nie najlepiej, nie najgorzej. Myślę, że jutro już się będę z wami żegnać. Właśnie idę montować filmik i ten filmik wrzucić gdzieś tak o dwudziestej drugiej. Jak ja to nagrywam, jest dwudziesta trzecia, znaczy dwudziesta pierwsza trzydzieści. Cześć!